Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z takim troszeczkę innym filmikiem niż zwykle. <laughs> W sumie może tematyka jest powiązana, bo będziemy dalej rozmawiać o, można powiedzieć, urodzie, o pielęgnacji, ale nigdy jeszcze nie poruszyłam tematu moich zębów. Ja bardzo dużo pytań e, mam właśnie od Was na temat moich zębów, za chwilę na nie odpowiem. E, I tak naprawdę planowałam zrobić dla Was filmik e, odpowiedzi, odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania i właśnie w tym filmie chciałam zawrzeć e, i odpowiedzieć na Wasze po prostu e, pytania. No kurczę, powtarzam się, dobra, w każdym razie chciałam po prostu odpowiedzieć w tym filmiku, e, ale jakiś czas temu e, dostałam e, szczoteczkę elektryczną e, z marki Oral B Professional Professional Care, to jest jakaś taka wersja siedemset Limited Edition i tak wygląda um, ta szczoteczka tutaj właśnie w opakowaniu. E, I powiem Wam szczerze, mi od dawna marzyła się szczoteczka elektryczna e, i nawet sobie myślałam, że <laughs> na urodziny po prostu sobie ją kupię za pieniążki, które dostanę. Ale akurat tak się zdarzyło, bardzo często tak mam, że o, jak o czymś pomyślę, to się okazuje, że jakaś tam firma się do mnie odzywa, czy też jakiś portal, bądź też jakaś strona i właśnie coś takiego mi proponuje. Nie wiem, czy ja tak telepatycznie się z nimi łączę, ale właśnie też tak było w tym przypadku, że ja o takiej szczoteczce myślałam, zresztą mój Aluś też bardzo by chciał mieć szczoteczkę elektryczną, ale to ja dokupię akurat do tej mu końcówkę i będzie wszystko super. Także udało mi się dostać właśnie taką szczoteczkę, z czego niezmiernie się cieszyłam, bo bardzo chciałam po prostu ją przetestować. Ja oglądałam filmiki dziewczyn właśnie i akurat tak całkiem przypadkowo gdzieś tam dziewczyny akurat mówiły o jakiejś tam właśnie szczoteczce, że używają, mówiły, jakie to są efekty przed i po, w ogóle jaka jest różnica między zwykłą szczoteczką a, a taką manualną, o, zwykłą szczoteczką elektryczną, o tak. I e, ja byłam bardzo ciekawa, naprawdę zżerała mnie ta ciekawość, bo dziewczyny mówiły, że po prostu już zęby są idealnie gładziutkie, że po prostu są tak strasznie doczyszczone, są po prostu no całkiem inaczej, em, jak językiem się przejedzie przede wszystkim, całkiem są inne odczucia niż um, pomiędzy tymi dwoma szczoteczkami. Ja sobie myślałam zawsze, że no jak to kurczę, przecież jak ja mam szczoteczkę w ręce i wiecie, szczotkuję nią ostro zęby, no to ja je czyszczę, tak? Im mocniej naciskam, tym te zęby są lepiej, e, lepiej wyczyszczone. No a się okazało, że mm, prawda jest zupełnie inna. Może zacznijmy od takich em, bardziej technicznych spraw. Tak wygląda szczoteczka, jak widzicie. Zaraz ja Wam pokażę ją na żywo. To jest jakaś właśnie edycja limitowana. Em, bardzo duże opakowanie, powiem Wam, no szczoteczka, szczoteczka mała, ale opakowanie jest ogromne. I oczywiście w środku znajduje się przede wszystkim szczoteczka em, ta taka tutaj główna i do tego końcówka. I do tej oczywiście szczoteczki pasują jeszcze dwie inne, plus ta to są trzy chyba, tak? Dobrze? Tak, w sumie trzy. Czekajcie, bo ja będę mówiła Wam tak, a tak nie wiem, czy tak. I już Wam powiem, moi drodzy, bo tutaj są dołączone oczywiście dwie wielgachne, um, tak, trzy końcówki razem z tą. E, dwie wielgachne takie instrukcje obsługi, także mamy taką e, tą główną szczoteczkę, e, plus do tego jest tak jakby ładowarka.
O, jak widzicie, tak to wygląda. Na kabelku dosyć długim, fajnym i już Wam pokazuję. Ja do tego dostałam właśnie przy tej edycji limitowanej taką jakby podróżną wersję. Ja powiem Wam szczerze, że ja trzymam tą szczoteczkę zawsze tutaj zamykam, bo wiecie, wszędzie się kurzy, tak? W łazience również, ja zamiatam też często łazienkę, wymiatam po prostu to, co się znajduje na podłodze i nie chcę po prostu, żeby ona mi się kurzyła, więc sobie ją zamykam w tym. No i to są takie rzeczy, które po prostu były. Ona była tutaj ładowarka w takim opakowaniu i tutaj ogólnie taki styropian był i dlatego to tak jest po prostu duże, tak bardzo mocno zabezpieczone. I tak jak Wam mówiłam, dwie takie wielgachne, długie instrukcje obsługi, wszystko jest dokładnie wyjaśnione, wszystko jest ładnie, tutaj są obrazki namalowane, co jak robić, jak czyścić, w ogóle jak zęby szczotkować, także naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Szczoteczka ogólnie ma tutaj oczywiście włącznik um, power, czyli e, włącznik i wyłącznik zarazem. Dodatkowo tutaj ona nas informuje o stanie baterii, o tym, że na przykład ładuje się, tutaj takie miga światełko, jak ona jest wyczerpana, to miga ta bateria na czerwono, jak się ładuje, to tutaj miga ten przycisk na żółto. I tak, ja mam tą końcówkę taką zielono-biało-niebieską. Jeszcze są zwykła, ta wygląda jak zwykła po prostu szczoteczka i jeszcze jest jedna taka bardziej po prostu jakby zabudowana, cała tutaj taka zapełniona. I co? I słuchajcie, moi drodzy, jak dostałam ją pierwszy raz, no fajnie wszystko. <laughs> Włączyłam ją, a ona, słuchajcie, bardzo, bardzo głośno chodzi, to po pierwsze, i sobie myślę, kurczę, jak ja będę szczotkowała te zęby rano, to wszystkich pobudzę, no ale jakoś nie budzę, także jest okej. Dodatkowo jak wsadziłam to do buzi i to zaczęło szczotkować, to ja miałam wrażenie, że po prostu mój mózg to tak podskakuje tam w środku i sobie myślę, jakiegoś wstrząsu za chwilę dostanę i powiem wam szczerze, że trudno było mi się dostosować. I tak, e, oczywiście szczotkowałam sobie tą szczoteczką zęby, szczotkowałam, wiecie, to nie wymaga w ogóle żadnego, żadnego wysiłku z mojej strony, przykładam sobie do zębów i wiecie, ona robi wszystko za mnie. E, I wiecie, no i szczotkowałam, no i zęby jak zęby, no normalnie wyglądały, przyglądałam się, nie było żadnego problemu. Na początku troszeczkę mi z prawej, z lewej strony, przepraszam, krwawiły dziąsła, tutaj mam chyba taką wrażliwą sferę, ale tak tutaj też było napisane, że mogą pojawić się właśnie jakieś takie delikatne krwawienia, ale z czasem to przejdzie, bo to jest jednak faktycznie taka mocniej szczotkująca ta ta tutaj końcówka niż zwykła szczotka. I słuchajcie, i sobie myślę, no szczotka jak szczotka tak jakiś czas. Do momentu, kiedy po prostu któregoś ranka ona była chyba rozładowana i ja szybko wzięłam zwykłą szczoteczkę i zwykłą szczotą po, po zęby poczyściłam, tak, poszłam do pracy. Przyjeżdżam po raz drugi, trzeci. O Jezus, ja mam w ogóle nie umyte chyba zęby. Zaglądam, niby nic nie widzę na tych zębach, tak, ale odczucia są po prostu całkowicie inne i sobie myślę, kurczę, przecież ja umyłam dzisiaj zwykłą szczoteczką zęby, tak? I na drugi dzień od razu tą szczotą szoruję zęby, sp- sprawdzam.
One są gładziusieńkie, naprawdę różnica w odczuciach, jak przejedziecie językiem po zębach, jest po prostu ogromna. Zęby są tak strasznie gładziutkie, jakby po prostu ktoś Wam je wypolerował. No są po prostu świetne. Ja nie mogę przestać <laughs> językiem po prostu po nich jeździć. Naprawdę. I później jeszcze raz szczotkowałam zwykłą szczoteczką zęby i naprawdę to jest strasznie zauważalne, wyczuwalne przede wszystkim, że one faktycznie są mocno wyszczotkowane, są po prostu tak doczyszczone. I powiem Wam szczerze, że bardzo przyjemnie mi się z nią, z nią pracuje, chociaż hałasuje troszeczkę, bym tutaj chciała, żeby ona była troszeczkę mniej taka hałasująca, bo jednak wiecie, jednak jest to, jest, jest to jakiś tam hałas, ale ogólnie jestem mega zadowolona, bardzo się cieszę, że mam okazję i ma, miałam okazję ją przetestować i powiem Wam szczerze, że polecam. Naprawdę z czystym sercem, z czystym sumieniem. W tym miejscu jak siedzę, bardzo Wam polecam. Jeśli używacie zwykłej szczoteczki, zmieńcie ją na elektryczną. Przede wszystkim i wiecie co? Ja się nauczyłam szczotkować zęby faktycznie te dwie minuty. E, dlatego, że wiecie, ja tą szczoteczką, wiecie, manualną szorowałam, szorowałam i myślałam, kurczę, już szoruję chyba, nie wiem, pięć minut te zęby. E, i, I zwykle to na pewno było krócej, wiecie, to było tak raz, dwa, trzy i zęby umyte. Ta szczoteczka ma to do siebie, że ona ma tak jakby wbudowaną taką pamięć i przez dwie, dwie minuty ona tak, ona w ogóle zmienia, taki daje nam po prostu odgłos. Tutaj mamy na tej instrukcji narysowane, że każdą tak jakby część górna, górna, Górna szczęka jest po, podzielona na pół i jeszcze na pół. I każdą z tych części powinnyśmy szczotkować przez trzydzieści sekund i ona właśnie nam daje znak tak jakby tak dz, dz, coś takiego, że jest wtedy zmiana tak jakby na kolejną część szczęki. I jeżeli kończy się dwu, dwuminutowy czas wbudowany tutaj pamięci w tej szczoteczce, to ona wtedy tak się obraca i tak robi taki ten odgłos, du, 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 taki po prostu jakby dłuższy. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. W każdym razie sygnalizuje nam to, że czas dwóch minut się skończył. Oczywiście jeśli macie ochotę, to szczotkujecie dalej, jeśli nie, to, to wyłączacie. I ja właśnie bardzo się cieszę, bo nauczyłam się faktycznie dobrze szczotkować te zęby i faktycznie ten czas szczotkowania na pewno jest dłuższy, a powiem Wam szczerze, że bardzo szybko mija, bo wiecie, macie to zasygnalizowane, wiecie ile macie szczotkować i nie musicie wcale tego liczyć, także naprawdę, naprawdę super, jestem mega zadowolona. Bardzo chciałam mieć tą szczoteczkę, ale tak po cichu sobie myślałam, ciekawe, czy ona będzie faktycznie dobra, czy faktycznie dziewczyny, które mówiły, że to odczucie jest inne, będzie faktycznie takie, takie w rzeczywistości. Jest i naprawdę Wam serdecznie polecam. E, świetna robota, świetnie doczyszczone zęby i mój Aluś tylko teraz mamuś kup mi, ja też chcę mieć taką, także ja Alusiowi dokupię mm, końcówkę, bo jemu już wychodzą zęby stałe, także będzie sobie szorował, e, szorował ząbki. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Jestem mega, mega zadowolona i e, ona, widzicie, jak stoi sobie na tej ładowarce, to właśnie tak wygląda. Także fajnie do tego ten taki zestaw podróżny e, dołączony też, też, też super i ona kosztuje, o ile się nie mylę, około trzysta pięćdziesiąt złotych. Ja mam ją z, ze strony e, uroda zdrowie kropka p l. Ja Wam tutaj podlinkuję dokładnie link do tej szczoteczki Wam dam i e, ogólnie do, do, Do tej strony możecie sobie zobaczyć. Bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam i, i świetna. Po prostu jak chcecie mieć dobrze doczyszczone zęby, to uwierzcie mi na słowo, że różnica jest po prostu ogromna. E, dobra, moi drodzy, to tyle. Jeśli chodzi o szczotkowanie zębów, to widzicie, ja jakiś czas używałam tej szczoteczki takiej zwykłej, manualnej. Teraz przeszłam na tą elektryczną i po prostu jest e, różnica kolosalna i w tym momencie właśnie takiej szczoteczki używam. Jeśli chodzi o pasty, jakie używam, jakie ja używam do zębów, to najczęściej kupuję te, które w nazwie mają white, czyli są jakieś takie wybielające, ale jeśli miałabym Wam polecić naprawdę taką pastę, która co, naprawdę coś robi na tych zębach i faktycznie jakiś taki efekt do czyszczenia i takiego delikatnego jakby wybielenia jest widoczny, to na pewno Colgate Max White One i ja mam tutaj Luminous, coś Luminous, coś takiego, ale najlepsza jest ta Max White One. Kurczę, teraz zapomniałam. Optic podobno jest chyba coś takiego, jest w nazwie, podobno jest najbardziej wybielająca, a ja miałam z niebieską tutaj wstawką. Widzicie, teraz już zapomniałam, kurczę. Używałam jej cały czas, teraz tą kupiłam dla próby i e, nie jest tak dobra jak ta właśnie tutaj z tą wstawką niebieską. Zęby są faktycznie takie wyczyszczone, doczyszczone, tak po prostu jakby przejrzały na, na oczy, ja Wam zawsze to mówię. E, faktycznie jest jakiś taki efekt, efekt e, widoczny i hmm, jestem mega zadowolona. Aha, jeszcze coś tutaj w ogóle producent wspomina o tym, że wrócę jeszcze do, szybciutko do tej szczoteczki, że tą szczoteczką można y, tak jakby wybielać zęby. Już za chwilę Wam, wam y, gdzieś to, gdzieś to już po prostu czytałam. Aha, i ona ma w ogóle dwa tryby szczotkowania. Daily Clean, codzienne czyszczenie, standard, standardowy tryb dla codziennego czyszczenia jamy ustnej i Sensitive, delikatne, ale dokładne czyszczenie wrażliwych obszarów. Czyli jeśli macie jakieś takie, wiecie, tu gdzieś bliżej e, zęba, jakieś takie dziąsła wrażliwe, to możecie sobie zmienić poprzez przyciśnięcie tutaj tak jakby podwójne e, i ona wtedy tak jakby zwalnia i po prostu jest ten tryb taki delikatniejszy.
Już Wam mówię.
E, tu jest napisane na pudełku tak, trzy D Cleaning Action, e, oscyluje, pulsuje, poleruje w celu usunięcia płytki nazębnej oraz wybielenia zębów w zaledwie dwa tygodnie. Oral B trzy D White, wymienna końcówka, poleruje w celu usunięcia przebarwień z powierzchni zębów oraz ich wybielenia w zaledwie dwa tygodnie. I trzy, można stosować również z, z obrotowymi końcówkami Oral B, aby dokładnie wyczyścić każdy ząb. I tutaj są właśnie te końcówki um, namalowane tutaj na opakowaniu i ona, każda z nich ma e, jakoś się tam po prostu nazywa. Także, także tak to wygląda mniej więcej. Oczywiście ja Was zapraszam tutaj do linku, możecie sobie przeczytać więcej, jeśli tam um, bardziej kumacie w tych sprawach, bardziej jesteście takie, wiecie, obeznane, to e, na pewno sobie więcej przeczytacie, będziecie więcej wiedziały. I wracając do moich zębów. Bardzo często właśnie mnie pytacie, czy wybielałam w jakiś sposób zębów, właśnie co do nich używam, to tutaj Wam już pokazałam szczoteczkę, pokazałam pastę. Wybielałam zęby, dwa razy mi się to zdarzyło sposobami, można powiedzieć, nie sposobami, tylko po prostu tak w domu. I wybielałam zęby dwa razy dwukrotnie system Biała Perła i to jest taki żel stomatologiczny do wybielania, bo tam jest też pasta, jest jakiś taki dziesięciodniowy w takim pisaku. Ja miałam po prostu cały tak jakby ten zestaw i to miało się tam wybielać, nie wiem, miesiąc czasu, no w każdym razie nieważne. Chodzi o to, że zdarzyło mi się to, ale powiem Wam szczerze, że obie te Obie, oba te wybielania nie zaliczam do udanych. Pierwszym razem oczywiście efekt był jakiś taki widoczny, ale, ale niestety nie zadowalał mnie w stu procentach. Te zęby się tam tak jakby delikatnie wybieliły, coś tam było widoczne, ale to nie było tak, że wiecie, gdzieś tam szłam, uśmiechałam się, a ktoś wow, jakie ona ma zęby. One były bielsze, ale nie było to jakiejś takiej rewelacji. Ten zestaw kosztuje około pięćdziesiąt złotych i jest na pewno jeszcze dostępny. Powiem Wam tak, dość przyjemne wybielanie. Pierwszym razem bardzo dużej nadwrażliwości się nabawiłam, ale to przez to, że ja byłam taka pazerna tej, tej bieli na moich zębach, wiecie, stosowałam, trzymałam jak najdłużej mogłam, dwa razy dziennie nawet po trzydzieści czterdzieści minut i po prostu nabawiłam się okropnej nadwrażliwości, musiałam po prostu jechać na tabletkach przeciwbólowych. Drugim razem już człowiek wiadomo mądrzejszy i trzymałam tylko raz dziennie dwadzieścia do trzydziestu minut i też troszeczkę te tak jakby zęby, wiecie, zrobiły się delikatnie bielsze, ale powiem Wam szczerze, że nie byłam zachwycona. Kupiłam drugi raz, bo gdzieś tam oglądałam filmik um, Azjatycki Cukier i ona też właśnie mówiła, że dzięki białej perle wybieliła swoje zęby, ale to nie było za pierwszym razem, chyba dopiero za trzecim razem, więc ja jakoś tak się nastawiłam właśnie, że, że, że muszę kilku, kilkukrotnie zrobić tak jakby taką kurację. Teraz się zastanawiam, czy nie kupić sobie jakichś takich pasków, także jeśli macie jakieś fajne paski wybielające, to mi tutaj polećcie na dole, będę oczywiście bardzo wdzięczna, bądź też może jakieś takie żele stomatologiczne. No w każdym razie czekam tutaj na Wasze komentarze. Także wybielenie zębów zdarzyło mi się, ale powiem Wam szczerze, że to nie jest to, czego ja oczekiwałam, ale Wy zawsze mi piszcie, że moje zęby są mimo wszystko białe, czy je wybielałam, czy w ogóle coś z nimi robiłam, czy to są moje zęby prawdziwe, czy może jakieś sztuczne. Także to są moje zęby prawdziwe, takie mi wyszły i tak one wyglądają. Wybielone były dwukrotnie, ale bez jakiejś rewelacji. I moi drodzy, bardzo często też się mnie pytacie, czy ja nosiłam aparat, że moje zęby są idealnie proste, czy coś z nimi robiłam, prostowałam, no wiecie, jakieś aparaty, jakieś ingerencje tutaj dentystyczne. Absolutnie nie, moje zęby takie mi wyszły stałe. Mój tato ma proste zęby, mama ma troszeczkę większe i ja chyba po tacie mam takie równiutkie zęby, także no powinnam się z tego cieszyć, o nie dbać, ale ogromnie boję się dentysty, więc troszeczkę sobie to odpuszczam. Ale muszę się za to wziąć, bo na, przy, przydałoby się już odwiedzić dentystę. W każdym razie moje zęby, na, to są po prostu moje naturalne zęby, no tam dwukrotnie ingerowałam w nie, czyli je troszeczkę wybielałam, ale raczej to są, e, to są naturalne, po prostu takie jak mi wyszły. E, no i co, moi drodzy, to by było na tyle, także tak wygląda sprawa z moimi zębami. Jakoś bardzo, Bóg wie jak o nie nie dbam i się do tego przyznaję, ogromnie boję się dentysty e, i moje zęby ogólnie były słabe w dzieciństwie, szóstki mi wyszły od razu zepsute, dlatego że ja bardzo dużo antybiotyków brałam i zaraz musiałam, jak ledwo wyszły, zaraz do dentysty siedziałam po prostu na tych fotelach, wyłam, jak mnie dentystka brała po prostu w ogóle w szkole, to ja byłam tak spanikowana, wyłam po prostu na tym fotelu, jakby mnie tam zarzynali. I po prostu wspomnienia dentysty to są dla mnie okropne, mam gęsią skórkę, zawsze mnie brzuch boli, nienawidzę dentystów i e, naprawdę chodzę do nich bardzo, bardzo rzadko, przyznaję się Wam do tego. Dodatkowo <laughs> ja powiem Wam szczerze, że Byłam u dentysty, no teraz chyba mija dwa lata, także należałoby się wybrać, ale przed tymi dwoma latami ja nie byłam chyba jedenaście albo dziesięć lat u dentysty. Naprawdę ja się tak ogromnie boję, boję dentysty, że po prostu jak miałam iść, to byłam strasznie spanikowana. Gdzieś tam się pojedyncze zdarzyły wizyty, dlatego że coś tam mi się delikatnie ułamało, bądź też ja miałam na przykład problem z zębami taki, że one mi się delikatnie tak jakby rozwarstwiały i tutaj, wiecie, wchodziło tak jakby zaczynało się coś psuć, więc jakieś takie pojedyncze um, <laughs> miałam wizyty u, u dentysty, ale raczej na takie dłuższe leczenie się nie decydowałam, także bardzo się boję. Jak macie jakieś sposoby na stres związany z dentystą, to mi tutaj radźcie, bo ja jestem strasznie spanikowana. No i co, moi drodzy, to by było, to by było tyle w temacie zębów, w temacie tego, co ja używam, jak ja o nie dbam. Wypiszcie mi oczywiście, co wy myślicie ogólnie o szczoteczkach elektrycznych, czy macie, czy używacie, jak wam się używa, czy widzicie tą różnicę, czy czujecie tą różnicę, jakich past używacie fajnych, takich może wybielających, jakich właśnie, jakie stosujecie sposoby na wybielenie swoich zębów. Ja to jestem bardzo ciekawa i oczywiście myślę, że moi widzowie również, także piszcie tutaj pod spodem. I co, moi drodzy, ja się z wami już żegnam. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Jeśli macie oczywiście jakieś pytania, to czekam tutaj na dole. <laughs> W sumie czekam do góry, ale na dole będę czytała. Trzymajcie się, do zobaczenia. Buziaki. Hej!